Na początku chciałbym Was zaprosić do subskrybowania, zostawienia dzwoneczka i łapki w górę. No i komentarza, bo warto, a czemu przekonacie się w następnych odcinkach. W następnym odcinku też będą nowe nabytki. Cześć, witajcie. Z tej strony Daniel Hodowca. Przyszła paczka z nowymi nabytkami. Wtorek, dwudziesty pierwszy. Otwieramy i pada deszcz strasznie, tak tego trochę paczka mokra. Po siedem kur w paczkę. Wchodzi. Chyba tutaj się otwiera. Jak dobrze widzę. O. Mamy kuraki. Eee, za wszystko razem z przesyłką zapłaciłem czterysta sześćdziesiąt złotych. Mamy pierwszą kurkę. Młode jeszcze, piętnaście tygodni mają. Po trzydzieści złotych. To jest e, Green Shell. Druga Sussex. Sussex. Jak to woli. No widać, jeszcze młode kurczaki są. piętnastotygodniowe, jeszcze chwilę im potrzeba, żeby jajka nosiły. Następna Dominant Blue. No, uciekaj. Chodź. Green Shell, rzębata. No, co do barw, to mi nie było, można powiedzieć, obojętne. Dla mnie ważne, żeby jajka nosiły. Następna yy, Dominant Blue, tutaj króliki, ale nie, nie o nich odcinek. I mamy jeszcze jedno. Jarzębato. Yy, Green Shell. Już tu nic nie ma w tej części. Mamy następne. Tutaj już kolorowo, jak widać. Green Shell. W fajnej barwie. Odpukać, bardzo ładna. Następna Green Shell jarzębata. Uciekaj, mała. Dalej Green Shell biała. Następna Green Shell niebieska.
Ogólnie widać, że nie są, nie, nie są jakieś chore, ni nic. Yy, widać, że już zwiedzają, gdzie trafiły. Następna Green Shell. Mm, pomarańczowa, jak widzicie, dużo Green Shellów. Yy, Green Shellów dziesięć sztuk. Zaraz wszystkie policzymy, czy się zgadza. No, taka sama Green Shell jak przed chwilą wyszła. I też biała. Jeszcze dwie zostały. Ciężko je wyciągnąć jedną ręką. Ciężko wyciągnąć jest jedną ręką. O. I ostatnia Green Shell. Pomarańczowa. Tamta się trochę boi. Minęło kilka dni. Mamy sobotę. Po południu. Eee, tutaj sobie chodzą kury i koguty. Sobota po południu. No i jak widzicie, kurki sobie żyją. Wszystkie czternaście jest. Eee, no i co? Eee, jestem zadowolony ogólnie. Będę brał od nich później kurczęta jeszcze, jak się przekonacie. Miało to wyglądać trochę inaczej. Miało być jeszcze, jeszcze do tego dziesięć Dark Shellów. Niestety Dark Shellów nie było już. Eee, no i kurki wczoraj wieczorem od, zobaczyłem, że mają przycinane dzióbki, żeby się nie pozjadały. Eee, no. Tak więc jest dwie Sussex, dwie Dominant Blue i dziesięć Green Shell. Jedna kurka Green Shell jest taka osowiała, no cora, teraz już jest coraz lepiej. Najpewniej ją przydusiły, to jest najmniejsza przy karmidle. Musiały ją przydusić. Cały czas chodziła, jadła, ale taka osowiała stała, ale, ale widać, że coraz lepiej. Szukała, z innymi grzebała, mówię, tylko osowiała taka była, teraz już coraz lepiej jest. No. Tutaj dominant. Yy, tak się prezentują kury. No nie wiem, co więcej na, na ich temat powiedzieć. Yy, no, piętnaście tygodni mają, to wiecie z poprzedniej części. Yy, no, no fajna jest też ta niebieska Green Shell. I jeszcze fa fajna, no oczywiście wszystkie są fajne. Te dwie też są fajne, te Dominant Blue. I tamta jasna pomarańczowa też jest fajna, w barwie mi się podoba. Ja właśnie te cztery kurki.
No i najpewniej będę brał od nich co roku, jeśli będę jeszcze brał w następnym roku, kupywał kury. Bo no wiadomo, nioski takie typowo najpewniej będę jeszcze kupywał. No zobaczymy, jak będzie szło w tym roku z lęgami. Czy będę coś wstawiał do inkubatora. Jak w następnym roku, bo w następnym roku chcę kupić im na następny sezon Greenshelkom oczywiście, tym to nie, bo będą miały do nich swoje miksy i będą po nich miksy. E, tylko mi chodzi, a pa mysz mają martwo, zabiorę im zaraz. Kot pewnie upolował e, i zostawił tutaj. Musiałby go spłoszyć. Musiał się wystraszyć, bo wiadomo, nam jak się mu rzuciły na mysz, to mógł się wystraszyć. E, no. Do Green Shell będę, lub będę chciał kupić sobie koguta i je oddzielić. No i co, w następnym odcinku, jak na samym początku mówiłem, będzie następny nowy nabytek. Jeszcze kilka odcinków i y, odcinki już będą spadały częściej. Najpewniej. Tak więc, no, zobaczymy, urosną. Mam nadzieję, że się wszystko odchowają i się coś wybierze z tych green shellów na lęgi. No jak się odchowa ta, to na pewno ona, niebieska, biała jakaś jarzębata, no żeby kolorowo było, wiadomo. No. Jak się uda koguta w jakiejś innej barwie, to niż te mam, to też jeszcze się go kupi w innej barwie. No i co, następny film z królików. Z nowego nabytku. Bo jest nowy nabytek. Tam, w tamtych trzech, w tamtych klatkach. W jednej z nich siedzi sobie nowy nabytek, no ale mówię to w następnym odcinku. Jeszcze wam pokażę młode yy, mieszańce, bo nie widzieliście ich za dwa tygodnie. A i jeszcze chcę was przeprosić, że nie było odcinka, ale tak nie miałem weny, nie, mia- nie wiedziałem co nagrać do końca. Miałem trochę pomysłów, ale yy, nagrałem, ale stwierdziłem, że nie, że mi się to nie podoba. Usunąłem jeszcze w tym tygodniu. Próbowałem nagrać. Czekajcie, zabiorę myszę.
Jeszcze w tym tygodniu nagrywałem, jak tutaj robiłem sobie w shopie, ale też stwierdziłem, że to mi się nie podoba i usunąłem. Yy, no, tak więc okazało się, że nic nie wpadło. Samice będą szły za niedługo do zakotów. Ta też pójdzie, wszystkie na raz zakoc-, zakoce. No niestety mam teraz tylko trzy samice. Rok temu miałem dziesięć. Zostały trzy, wszystkie mi padły. Nie wiem czemu. No tak więc młode tak się prezentują. Za tydzień odsadzamy. A, no to pewnie będzie z nowego nabytku i z odsadzania królików. Tak więc te trzy samice trafią do zakotu. Też najpewniej za, za tydzień, ale zobaczycie odcinek za dwa tygodnie. Eee, I co? No i to będzie wszystko w tym odcinku. Eee, no, no mówię, no teraz powoli mam co nagrywać już, mam pomysły. Eee, mam pomysły, bo skaczek też yy, się ten zaczyna się sezon. Yy, mogę wam powiedzieć tyle. Yy, no kury, no to u kur po staremu, tam jedna kurka mi padła w ten dzień, co one przyjechały. Yy, no to to poza tym wszystko po staremu słychać, tak jak było, tak jest. Yy, no i mówię, no u królików nowe nabytki, u kur jeszcze planuję nowe nabytki. W kwietniu planuję znów z tej wylęgarni kupić kurczęta kilkudniowe, jakie się przekonacie. No i z królików jeszcze będzie nowy, będą nowe nabytki za dwa miesiące, nawet pewnie będzie jeden nowy nabytek. A jak coś się w, w międzyczasie trafi samica barana, no to będzie samica barana jeszcze zakupię. Ale jakaś fajna, żeby mi się podobało. No, jak mówiłem, miałem dziesięć samic w tamtym roku, siedem mi padło przez rok. Tak więc zostały tylko trzy. No i jakoś strasznie też nie zamierzam powiększać hodowli, bo yy, króliki się nie chcę za bardzo sprzedawać. Yy, I ten. Nie mówię, powiększę na pewno jeszcze o to samicę Rex. Może o jeszcze jedną samicę yy, barana. Yy, jak coś, no to najpewniej wątpię, wątpię, ale może jeszcze o dwie samice Rexa zamiast jednej, żeby było po dwie każdej rasy. No ale to się okaże. Tak więc trzymajcie się. No i cześć.